Karabin przeciwpancerny wzór 35, znany także jako UR, to jedno z najbardziej znaczących osiągnięć polskiego przemysłu zbrojeniowego w dwudziestoleciu międzywojennym. Była to odpowiedź Polski na zagrożenie wynikające z rozrastania się armii pancernych jej najgroźniejszych potencjalnych agresorów, III Rzeszy oraz Związku Radzieckiego. Radziecka zbrojeniówka, podążając za imperialistycznymi zapędami swojego wodza, wyprodukowała w latach 30. około 20 tysięcy pojazdów opancerzonych. Polska nie była w stanie zbliżyć się do tej liczby pojazdów, a ograniczony budżet armii zmusił Polaków do prób stworzenia skutecznej broni przeciwpancernej. Karabin UR w swoich czasach był bronią bardzo wysokiej klasy. Używając pocisków ołowianych, o małym kalibrze 7,92 mm, które były wystrzeliwane z bardzo wysoką prędkością wylotową sięgającą nawet 4500 km na godzinę, której uzyskanie stało się możliwe dzięki silnemu ładunkowi prochowemu i długiej lufie o długości 120 cm. Karabin był zdolny przebić pancerz każdego ówczesnego czołgu. Zastosowanie ołowianych pocisków miało na celu wybicie w pancerzu dziury wielkości 20 mm, około 3 razy większej od kalibru broni. Po przebiciu pocisk miał unieszkodliwić załogę i w konsekwencji maszynę. Teoretycznie dawało to możliwość unieszkodliwienia wrogiego czołgu pojedynczym strzałem z karabinu. W praktyce wyglądało to jednak znacznie inaczej. Po pierwsze, w warunkach bojowych samo przebicie pancerza nie dawało gwarancji skutecznego unicestwienia czołgu. Warto dodać, że skuteczna przebijalność pancerza z odległości 300 metrów wynosiła 15 mm, zaś z odległości 100 metrów około 33 mm. W teorii istnieje możliwość zniszczenia każdego ówczesnego zarówno sowieckiego, jak i niemieckiego czołgu. W praktyce, zachowanie spokoju i skierowanie celnego ognia do nadciągających czołgów znajdujących się w odległości 100 metrów nie jest łatwym zadaniem. Karabiny te oddawały od 8 do 10 strzałów na minutę, co daje nam jeden strzał na 6-8 sekund, czas, w którym wrogi czołg jest w stanie w warunkach terenowych zbliżyć się nawet o 30 metrów. Oznacza to, że strzelający ma jedynie kilka prób. Karabin nie zdołał powstrzymać pancernej nawałnicy wroga, ale przyczynił się w dużym stopniu do niszczenia niemieckiego sprzętu podczas kampanii wrześniowej. Warto przypomnieć, że Wehrmacht stracił w Polsce około 1000 czołgów i pojazdów opancerzonych. Po wrześniowych walkach Niemcy przejęli znaczne ilości tego sprzętu. Część została sprzedana do Włoch, kilkadziesiąt sztuk broni.